Ja zachorowałem na łuszczycę mając osiemnaście lat. Miałem w planach pójść na A W F. W tamtym momencie, kiedy zachorowałem, stwierdziłem, że pokrzyżowało mi to plany i poszedłem zupełnie inną drogą życiową. Poszedłem na studia, których de facto nie dokończyłem. No i moje życie też potoczyło się zupełnie inaczej. Oczywiście żyło się, wegetowało może bardziej, bo człowiek żył z dnia na dzień. Poszedł w stronę alkoholu, narkotyków i tak naprawdę dużo straciłem. Myślę, że około dziesięciu lat mi zajęło powrót do normalności. Żeby zrozumieć, że ta choroba przede wszystkim siedzi nam w głowie i dopóki głowy nie wyleczymy, to nie jesteśmy w stanie zaleczyć tej choroby.
Łuszczyca jest chorobą przewlekłą, której przyczyny nie są do końca poznane. Wiemy, że w łuszczycy ważną rolę pełnią tak zwane zjawiska autoimmunizacyjne. To znaczy, że układ odpornościowy, który normalnie jest odpowiedzialny w, w każdym organizmie, u każdego, za to, żeby zwalczać bakterie, wirusy, grzyby, inne e, czynniki zewnętrzne, w pewnym momencie rozpoznaje skórę jako ciało obce i zaczyna tę skórę w pewnym sensie zwalczać i ten stan zapalny daje takie objawy, które widzimy w obrazie klinicznym jako łuszczycę. Leczenie sprowadza się do tego, aby ten układ odpornościowy z powrotem przywrócić do jego właściwej funkcji.
Zmiany, które występują na skórze, jakby stygmatyzują osoby chore na łuszczycę, ale także w społeczeństwie nadal pokutuje taki pogląd, że łuszczyca jest chorobą zaraźliwą. Łuszczyca jest niezaraźliwa, nie wynika z braku higieny, może dotknąć każdego w każdym wieku, bez względu na to, czym on się zajmuje, bez względu na jego pochodzenie. Naprawdę nie ma tutaj tak naprawdę żadnych zasad.
Na łuszczycę choruję od dwudziestu pięciu lat. Pięć lat tak trochę na głowie, trochę może na rękach było, więcej nigdzie. Najbardziej uaktywniła się po śmierci mojego męża, czyli dwadzieścia lat, równo dwadzieścia lat temu. Chodziłam ubrana zawsze z długimi rękawami, nawet jak było lato. W sklepach czułam, jak kupowałam coś, odruch cofania. Nawet w sanatorium miałam przypadek, że pani powiedziała, że nie wejdzie ze mną do basenu, dlatego że ją mogę zarazić.
Jak jest ten stan zapalny, najgorsze są noce nieprzespane. Tak jakbym była po poparzeniu. Więc wstaję w nocy, kąpię się w zimnej wodzie, po czym się sama smaruję. Zresztą nawet nie wiem, czy bym chciała, żeby ktokolwiek mnie chciał smarować. Wstydzę się po prostu, po prostu własnego ciała. Życie z łuszczycą jest straszne. Znaczy, jak ona już tak zaatakuje wszystko. Po prostu jak mnie te stawy bolą i ta skóra, to jest ból nie do opisania.
Byłam osobą, która bardzo dużo spędzała czasu z ludźmi, na różnych wyjazdach, na żaglach, na nartach. W pewnym momencie musiałam przestać, bo nie byłam w stanie ze względów fizycznych tego robić. Także też się wstydziłam. Pierwsze leczenie to, to, był, to się nazywało testowanie właśnie leków biologicznych. No ale to były leki, które już gdzieś tam na świecie są dostępne na rynku. Rzeczywiście w stosunku do innych były skuteczne. No ale najgorszy był moment, kiedy program się skończył. I to program się skończył z dnia na dzień, gdzie zostałam bez totalnej opieki zdrowotnej w ciągu miesiąca. Hmm, wysypało mnie na sześćdziesiąt procent ciała. To już był stan tak depresyjny, przechodziło mi, no, przepraszam, <laughs> e, z godziny na godzinę po prostu czułam, jak mnie wysypuje.
Jeżeli chodzi o możliwości leczenia w Polsce i leki, które są dostępne, to my mamy dokładnie takie same możliwości jak pacjenci we wszystkich innych krajach na świecie. To, co nas różni być może od niektórych rozwiniętych krajów, to bardzo wysoki próg e, refundacji e, leczenia, co oznacza, że niektórzy pacjenci już z mniej nasiloną łuszczycą w innych krajach otrzymują bardziej drogie czy bardziej wyspecjalizowane leczenie, natomiast w Polsce ten próg jest dość wysoki.
W tym momencie tak naprawdę nie leczę się niczym. Czekam na program badań, spełnienie moich marzeń. Ostatnio jak usłyszałem, że on się zacznie i będę miał możliwość z niego skorzystania, to ucieszyłem się jak dziecko z lizaka. Mm, szczerze powiedziawszy, uśmiech od ucha do ucha. No to zmienia życie, daje nam a, to życie, które mieliśmy wcześniej, pozwala nam wrócić do tej normalności i, i cieszyć się mm, życiem po prostu tak naprawdę. No to w jaki sposób ta łuszczyca nas ogranicza i nie oszukujmy się, no ma bardzo duży wpływ na psychikę. Dużo ludzi popada w depresję, dużo ludzi nie wychodzi z domu, dużo ludzi się zamyka, e, wyobcowuje, staje się pustelnikami.
Całkiem nieźle sobie radzę tak naprawdę. Chcę przede wszystkim, bo wcześniej nie chciałem, a tak jak wspominałem, uciekałem w różne inne rzeczy, które po prostu pomagały mi nie myśleć.
Teraz rzeczywiście od jakiegoś czasu staram się wszystko robić tak, żeby nie czuć się gorszą, że coś, czegoś mi brakuje, że czegoś nie mogę.
Moim marzeniem jest, żeby łuszczyca poszła sobie po prostu ode mnie i znikła na zawsze. Ale to jest nierealne.